Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Ja to widzę inaczej i dzisiaj dosyć taki, powiem wam, jak to powiedzieć, wstrząsający czy szokujący temat, ale powiem wam, że te liczby szokują. Na dwudziestego drugiego listopada mamy już czterdzieści dziewięć tysięcy nadmiarowych zgonów, czyli praktycznie pięćdziesiąt tysięcy. A ja sobie tutaj wygooglałem, że pięćdziesiąt tysięcy to mają na przykład miasta Świętochłowice, Wejherowo, Zawiercie, Rumia, czterdzieści dziewięć tysięcy. I takie miasto więcej niż zwykle, taka liczba ludzi zniknie, zniknęła już do tej pory e, z powierzchni Polski. E, I teraz nasuwa się pytanie, dlaczego nas to w ogóle nie rusza? Dlaczego żyjemy, jakby nic się nie stało? Już nawet ja mówię trochę po swoich odczuciach, ale wiem, że one są jakby, e, jak to powiedzieć, e, w jakimś tam sensie odzwierciedlają odczu- nastroje społeczne, to znaczy już powoli, o, niech już to się skończy, nie? No już jest taka nadzieja, że już, już najgorsze już minęło, nie? pięćdziesiąt tysięcy ludzi więcej póki co zmarło w dwa tysiące dwudziestym roku. To jest szok. Ja się opieram tak naprawdę na artykule z Klubu Jagiellońskiego, właściwie na raporcie takim, napisanym przez Jakuba Lipińskiego i Bartu-, Bartosza Paszcze. I oni przeanalizowali, no bo wiecie, tak naprawdę można powiedzieć, że striggerowała ich infografika Ministerstwa Zdrowia, które mówi, że no jakbyśmy przeliczyli liczbę zgonów na COVID, to wyglądamy całkiem spoko. W Belgii jest na milion mieszkańców w tym roku zgonów na COVID tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dwa, we Włoszech tysiąc trzy, w Hiszpanii dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, a w Polsce pięćset trzydzieści trzy. No co prawda w Niemczech dwieście trzydzieści trzy, no ale Niemcy to bogaty kraj, a Polska nie. Ehm, więc no można powiedzieć, no Czesi nawet mają osiemset czterdzieści trzy, a w Polsce pięćset trzydzieści trzy. No, czyli dobrze. No nie, kurwa, nie jest dobrze. Jest bardzo, bardzo źle. Bo jakbyśmy popatrzyli na bardziej... Um, bo jaki jest problem z tymi danymi? Taki, że różnie są raportowane e, przypadki zgonów z powodu kowida. E, bo U nas, jak jest z testami, wiemy. I wbrew tym, prawda, foliarskim teoriom, że tak, tak, każdemu wpisują COVID. Ja słyszałem, że na, na zawał umarł, a mu COVID wpisali. A kolega e, mojego brata to słyszał, że zięć jego szwagra e, to normalnie rodzina powiedzie, powiedzieli rodzinie, żeby, czy się zgodzi, żeby mu wpisali COVID w szpitalu, bo oni wtedy dostaną więcej pieniędzy. Tak jest, tak jest, kłamią w tych statystykach. <clears throat> Więc w Polsce generalnie rzecz biorąc mniej się testuje, to wszyscy wiedzą, najmniej się testuje w porównaniu do innych krajów. A z kolei w takiej Belgii, z tego co słyszałem, dosyć też podchodzą, że jak umarł z niewydolności płuc, to wpisują COVID, nie zastanawiając się, czy to było bakteryjne zakażenie, czy to było grypa, bo nie badają nawet tego, wpisują i już, i do statystyk. E, tak naprawdę jedyne miarodajne dane to są zgony ogółem. Bo tak jak powiedziałem e, kiedyś na live'ie, trupów nie zakopiesz. To znaczy oczywiście zakopiesz je, musisz je zakopać tam, czy, czy skremować i zakopać. Natomiast e, nie zakopiesz ich w statystykach. No po prostu człowiek umarł, trzeba wystawić akt zgonu i nie, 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 nie można, tu nie ma miejsca na machlojkę. To znaczy nic z tym nie można zrobić. No można teoretycznie z tygodnia na tydzień przenieść, no ale to nie więcej, no, no bo y, akt zgonu musi być wystawiony. No to, to, to jest jakaś tam, jakiś tam pewnik, tak? Jak mówi się w, w życiu są pewne tylko dwie rzeczy, podatki i śmierć. No śmierć jest pewna i ten akt zgonu musi być wystawiony, bo jakby nie był, no to by było nie wiadomo jakie komplikacje życiowe, nie? No i wzięli, e, słuchajcie, przeliczyli te dane o tym, e, ile jest nadmiarowych zgonów do średniej z pięciu lat e, dla różnych krajów. To są dane z Eurostatu. E, I to są dane do dwudziestego drugiego listopada, czyli nie do końca roku. E, Tutaj warto powiedzieć, że e, e, tak naprawdę e, e, zgony z powodu COVID, ale nie tylko z powodu kowida, e, bo e, dlaczego liczba zgonów ogółem jest lepsza? Bo ona ujmuje oczywiście tych, co zmarli na COVID, ale nie mieli, ale nie mieli testu, więc ministerstwo mówi pięćset trzydzieści trzy, a być może jest sześćset trzydzieści trzy albo osiemset trzydzieści trzy. Tego nie wiemy do końca. E, natomiast e, e, mogli też umrzeć przez COVID, bo jeżeli ktoś umarł, bo miał zawał serca, a karetka do niego nie przyjechała, bo stała na podjeździe e, szpitala z e, chorym, którego nie wiadomo było, czy ma COVID, czy nie ma, no to on też zmarł przez COVID de facto. E, jeżeli ktoś y, e, zmarł przez to, że e, no, nie dostał dobrej porady od lekarza, bo była teleporada, no to zmarł przez COVID. E, oczywiście tutaj um, też foliarstwo powie, że ha, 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 bo nie ma żadnego kowida, tylko jest e, nieudolność jakby rządzących i, i oni specjalnie zablokowali te szpitale, żeby ludzie umierali, nie? Znaczy, co do nieudolności rządzących się oczywiście zgadzam, natomiast nikt tego nie zrobił specjalnie. Szpitale się zakorkowały naprawdę. E, no ale wracając. Wzięli i podali, ile wynosi e, liczba zgonów e, nadmiarowych dla poszczególnych krajów. I tak, najwięcej nadmiarowych zgonów do dwudziestego drugiego listopada jest w Wielkiej Brytanii, siedemdziesiąt tysięcy, w Hiszpanii sześćdziesiąt dziewięć tysięcy i już na trzecim miejscu wjeżdżamy my, czterdzieści dziewięć tysięcy, Francja czterdzieści osiem tysięcy osiemset, Włochy czterdzieści dwa tysiące. Poza Hiszpanią wszystkie te kraje są dużo większe od Polski. Dużo większą liczbę ludności mają. No więc, żeby to uśrednić, a właściwie mm, złapać tę proporcję i poprawkę na liczbę e, mieszkańców, no to podzielono to po prostu przez, przez liczbę mieszkańców, ile mamy nadmiarowych zgonów na milion. No i tutaj mamy drugie miejsce. Hiszpania ma tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiem e, nadwyżki zgonów na milion mieszkańców w tym roku. Polska ma tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Belgia, która tam w tym wykresie Ministerstwa Zdrowia jest trzy razy przed nami, jest za nami. I jak my mamy tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt pięć, to Belgia ma tysiąc sto sześćdziesiąt jeden, czyli mniej jednak. Eee, Wielka Brytania tysiąc. Eee, czyli można powiedzieć, jest dramat. Znaczy, żeby wam uświadomić, pięćdziesiąt tysięcy to jest tak naprawdę coś, co się wydarzyło w ciągu... Mm, to się zaczęło, wiecie kiedy? To się zaczęło w e, jedenastego października. Zaczęły się, e, zaczęła rosnąć krzywa. Można powiedzieć, że wręcz e, wypłaszczyliśmy, gdyby to nie było e, e, takie straszne, to można by sobie zażartować, że wypłaszczaliśmy krzywą. Tylko że nie w poziomie, a w pionie. W jedenastego października zaczęła rosnąć gwałtownie liczba zgonów. Jeżeli normalnie w tygodniu z pięciu lat średnia mieliśmy siedem i pół tysiąca zgonów, to nagle jedenastego października mieliśmy dziewięć tysięcy, Za następny tydzień, e, za, za następny tydzień osiemnastego października mieliśmy już dziesięć tysięcy, e, za następny dwanaście tysięcy, no i w końcu pierwszego października, to są ostatnie dane, które są z portalu Our World in, in Data, to jest e, czternaście tysięcy, gdzie średnia wtedy dla, z pięciu lat była siedem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt osiem, czyli praktycznie sto procent wzrost w tygodniu. A to jeszcze yy, nie wiem, czy jest szczyt, dlatego że yy, Michał Rogalski, czyli ten, yy, jak go nazywałem wcześniej, yy, dziewiętnastolatek z Torunia, yy, wyliczył, że prawdopodobnie yy, szczyt zgonów był chyba jedenastego listopada. Yy, przepraszam, szczyt yy, zakażeń. A zgony, jak powiedziałem, yy, a zgony, jak powiedziałem, yy, są opóźnione o dwa trzy tygodnie, bo zanim się zakazisz, trochę chorujesz i dopiero umierasz, nie? E, więc podejrzewam, że być może, że już teraz, w grudniu, jesteśmy już na spadającej tej, e, e, na tym wykresie, że mamy coś takiego, nie? E, notabene trzeba powiedzieć, że te dane byłyby jeszcze gorsze, gdyby nie to, że e, na samym początku roku byliśmy poniżej średniej. E, niewiele, ale byliśmy poniżej. Przez cały rok właściwie byliśmy delikatnie powyżej, ale no na, no w tym pa- w październiku po prostu jebło, nie? I to znaczy wszyscy mówili, że jebnie, no i jebło. I teraz słuchajcie, jak, jak, jak jest jakiś tam, nie wiem, wypadek, że autobus się spadnie z mostu i zginie na przykład tam dziesięć osób, robi się żałobę narodową. Jak e, gdzieś tam jest jakiś wypadek w górnictwie, robi się tam jeden czy dwa dni. Kiedyś taki, e, zauważyłem, że taki przelicznik stosują jeden dzień za dziesięć osób. Natomiast tutaj jest pięćdziesiąt tysięcy. W zeszłym roku, przez cały rok dwa tysiące dziewiętnasty zmarło czterysta dziewięć tysięcy, czyli to jest ponad dziesięć procent już. Czyli ja myślę, że spokojnie e, dojdziemy do jakichś rok do, rok do roku, czy rok do średniej, będziemy mieć wzrost zgonów jakieś siedemdziesiąt, może osiemdziesiąt tysięcy. Czyli jeżeli w poprzednich latach mieliśmy czterysta dziewięć, e, to jest w ogóle e, taka ciekawostka, że ostatnie trzy lata to były ponad e, czterysta tysięcy zgonów. E, Wcześniej nigdy to się nie działo. Od czterdziestego piątego nigdy nie mieliśmy, nie, przepraszam, raz mieliśmy chyba, nie, nie, nie mieliśmy. Tylko dwa tysiące siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty było ponad czterysta tysięcy zgonów rocznie. Przepraszam, w dziewięćdziesiątym pierwszym było czterysta pięć tysięcy. Tak to było zawsze poniżej e, trzystu, a poniżej czterystu tysięcy. Więc to już jest wysoko, ale teraz będziemy mieć czterysta, nie wiem, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy.
Mam nadzieję, że do pół miliona nie dojdziemy. Eee, żeby to jeszcze wam to uświadomić, pięćdziesiąt tysięcy rocznie we wszystkich wypadkach drogowych ginie trzy cztery tysiące. dwa trzy właściwie, dwa trzy, no około trzech tysięcy ludzi. Samobójstw jest chyba są cztery tysiące. I oczywiście w tej nadmiarowej liczbie bardzo możliwe, że ileś samobójstw jest więcej. Też. E, nie zdziwiłbym się, nie zdziwiłbym się, gdyby, gdyby to było też powodem zwiększenia tej liczby. Ale słuchajcie, no po czymś takim to powinna być ogłoszona żałoba narodowa. Normalnie pierwszego czy tam drugiego stycznia, jak się już ten rok dwa tysiące dwudziesty skończy, będziemy ogłosić tydzień żałoby narodowej, bo prawdopodobnie będziemy mieli e, e, około pięćdziesięciu, siedemdziesięciu, może osiemdziesięciu tysięcy zgonów więcej. To jest prawie dwadzieścia procent. To są szokujące liczby. I gdyby nam ktoś powiedział rok wcześniej, co robimy, czy coś robimy, żeby nie było tych yy, osiemdziesięciu tysięcy zgonów więcej, czy pięćdziesięciu tysięcy, no to byśmy mówili, no kurwa, no tak, no trzeba robić, no przecież jak, całe, całe Wejherowo, całe tam Świętochłowice, no yy, osiemdziesiąt tysięcy to są, to są już, yy, to są jeszcze większe yy, miasta, bo to już będą miasta typu Piła, Piotrków, Nowy Sącz, Jelenia Góra, Słupsk. No Słupsk może nie, bo to dziewięćdziesiąt tysięcy. Słuchajcie, no to są szokujące liczby. I teraz jest pytanie, dlaczego nas to kurwa nie wzrusza w ogóle? My siedzimy jak ten kurwa pies, co tam ten pokój się pali i mówimy, it's fine. Eee... I jeszcze rząd ma czelność sugerować, że w sumie to kurwa dobrze se radzimy. Oczywiście jest pytanie, czy inny rząd by sobie poradził lepiej? Eee... Myślę, że tak, bo skala niekompetencji tego rządu jest porażająca. Eee... Możemy tutaj sobie na tej stronie Klubu Jagiellońskiego zmienić kraj. No i weźmy sobie takie Niemcy dla porównania. Otóż w Niemczech praktycznie nie ma różnicy. Znaczy jest minimalny y, wzrost w sierpniu. No i teraz mają, są powyżej tej średniej, ale to są y, y, zmiany rzędu dziesięć procent. Weźmy, y, no może jakiś kraj taki, y, no nie tak bogaty jak Niemcy. No weźmy na przykład Czechy. No i w Czechach rzeczywiście też jest skok, aczkolwiek to jest skok z e, dwa tysiące na cztery tysiące. No to czyli można powiedzieć, yy, no też, yy, no też to jest yy, wzrost sto procent, nie? E, tylko że Czechy są cztery razy mniejsze, nie? Czyli u nas jednak ten wzrost, mam, mam wrażenie, jest nawet większy niż, niż tam. No bo oni doszli do czterech tysięcy, a my doszliśmy do czternastu tysięcy. No nie, no to cztery razy, to się zgadza. Niecałe cztery razy. Eee, natomiast widać gołym okiem niekompetencję tej ekipy, która podobno w Kielcach zaczyna już rozbierać szpital tymczasowy, który otworzyła czwartego grudnia. Na Szpitalu Narodowym, którego e, utrzymanie dziennie kosztuje jakieś horrendalne pieniądze, e, idzie naprawdę w dziesiątki milionów miesięcznie, czy nawet więcej. E, sam koszt zarządu, sam zarząd Szpitala Narodowego, tym co jest na stadionie, inkasuje około sześciuset tysięcy. Sprzątanie tego szpitala pustego kosztuje więcej niż sprzątanie i odbieranie odpadów ze szpitali, które mają po kilkuset chorych. Tam do tej pory maksymalnie było sześćdziesiąt osób, a zwykle około dwudziestu kilku. Więc wydaje mi się, że na pewno mm, można było zrobić więcej i lepiej, ale pytanie jest, dlaczego nas to nie rusza? Dlaczego nas to nie bulwersuje? Dlaczego nie piszą o tym, nie trąbią o tym gazety, yy, media? Yy, yy. Właśnie, bo co jest jeszcze bardziej przerażające, że dlaczego, znaczy właśnie, właściwie to nie jest przerażające, to, to jest, to, to jest logiczne. Dlaczego rząd zajmuje się takimi bzdetami jak wojenki między Ziobrą a Kaczyńskim, a Morawieckim, a Gowinem, a nie rzeczywistymi problemami namacalnymi? No myślę, że właśnie może dlatego, tak, żeby odwrócić uwagę. Chociaż wydaje mi się, że nie, że to jest po prostu auitam, nie? I tak się zastanawiałem, mm, jakie są przyczyny, że my się nie, że nas to nie rusza, nas obywateli, Polaków. I widzę kilka przyczyn. Po pierwsze, no wszyscy by już chcieli, żeby było normalnie. Po drugie, jak mówił towarzysz Stalin, śmierć jednego człowieka to tragedia. Śmierć miliona to statystyka. Więc oczywiście kto, ktoś, komu zmarł rodzic czy babcia, no to dla niego to jest namacalna tragedia. No ale pięćdziesiąt tysięcy, no nie wiem, nie znałem ich, nie? No i wreszcie wydaje mi się, że chyba wypieramy to przez to, bo musielibyśmy przyznać, że to jest też nasza wina. Że to my żeśmy doprowadzili do tego, że tacy ludzie nami rządzą. To nie jest narzucona władza gdzieś tam przez Rosję, czy przez Niemcy, przez, przez Brukselę. My żeśmy sobie sami ich wybrali. I tak nami rządzą, że jesteśmy na drugim miejscu w Europie. Tylko że w Hiszpanii ta cała pandemia była bardzo duża w, w, na wiosnę, a u nas tylko to są, to jest sześć tygodni. sześć tygodni jak to wystrzeliło w ten. Jeszcze nie wiadomo, jak to się skończy. To jest szok. To, to, to mówię, to o tym powinno być mówione non-stop. Ostatnim takim powodem, e, te, też, też e, oprócz tego, że tam żeśmy sobie ich wybrali, jest chyba jeszcze to, że wiele osób musiałoby przyznać, że no jednak to nie jest pic z tym koronawirusem. Jednak e, to, że olewałem te e, zalecenia, e, czy że Polacy gremialnie olewali te zalecenia, e, mówię na jesieni, bo na wiosnę oczywiście były stosowane, e, być może jest też powodem. I słuchajcie, to jest chyba temat na osobny odcinek, ale ja się obawiam, że jakbyśmy nic nie robili, to byśmy mieli mniej więcej tyle samo. Oczywiście nie wiemy tego, tych zgonów. Eee, natomiast do tego wszystkiego dochodzą jeszcze rzeczy, które będą się za nami ciągnęły. Czyli diagnostyka, przede wszystkim diagnostyka nowotworowa, ale też inne, inne choroby przewlekłe, które, no nie czarujmy się, mimo tam ludzi, którzy mówią, że no co ty tam piszesz, przecież moja tam e, znajoma siostra ten pracuje w onkologii, normalnie pracują, normalnie leczą ludzi i tak dalej. Słuchajcie, widziałem dane, że e, na wiosnę e, diagnostyka, jeżeli chodzi o onkologię, na niektórych odcinkach typu, nie wiem, mammografię i tak dalej, spadła o osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt procent. To oznacza, że e, prawdopodobnie e, ta liczba zgonów e, z powodów nowotworów będzie się za nami ciągnęła jeszcze z takim opóźnionym e, ogonem e, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. E, zarżnięcie gospodarki i kilku branż w tej, w tejże gospodarce e, będzie się ciągnęło e, no, jakimiś chorobami przewlekłymi, stresowymi, zawałami, samobójstwami. I oczywiście można powiedzieć, to trzeba było nic nie robić. Um, wydaje mi się, że to nie było realne. To znaczy, jak się dzisiaj siądzie i pomyśli, pozastanowi, to no to może rzeczywiście lepiej było nic nie robić, mielibyśmy tyle samo zgonów albo trochę więcej, ale nie mielibyśmy, albo mniej nawet może, może nawet mniej. Bo ja nie wierzę w to, że szpitale by się nie zapchały, bo to nie jest tak, że e, rząd zakazał przyjmowania. Nie, one się rzeczywiście zapchały, te szpitale. E, ale być może, że gdyby procedury były inne, być może, że te karetki nie musiałyby tam godzinami stać, gdyby to było lepiej ogarnięte.
Jeżeli chodzi o organizację, wiadomo, że nie stworzymy nagle ileś tam ten, tych łóżek, ale jeżeli nawet byliśmy w stanie stworzyć ten szpital tymczasowy, to dlaczego kurwa tam nie było pacjentów? A w tym czasie ludzie umierali w karetkach na, na podjazdach. Dlaczego? Bo co? Bo byłoby to źle by wyglądało, że ktoś umarł na Narodowym, a nie na, w innym? No nie, ja nie wiem, nie rozumiem tego. To mnie bulwersuje. Dlaczego wydano tyle kasy? Notabene nie wiem, czy wiecie, że kasa za y, te y, tam golców i tych innych, poja- po, przelewy idą. Dlaczego wydano tyle kasy na to, a nie było kasy na to, żeby, kurna, nie wiem, y, y, poprawić tą całą y, y, system ochrony zdrowia? Wiadomo, że zmarnowano przez wakacje czas i tak dalej, i tak dalej. No to znaczy uważam, że naprawdę jakbyśmy nic nie robili, to by było pewnie lepiej, a trudno sobie wyobrazić rząd, który zrobiłby gorzej. Ja sobie nie potrafię wyobrazić takiego rządu. Także yy, powinniśmy ogłosić żałobę narodową. Tylko że to się jeszcze nie skończyło. Tylko to się jeszcze nie skończyło. Czy to wpłynie yy, na notowania rządzących? Nie wiem, ale obawiam się, że e, bardziej wpłynie na to, e, to że e, były te protesty niż, e, czyli ta sprawa z aborcją, która dotyczy, uwaga, jednego tysiąca aborcji. E, natomiast pięćdziesiąt tysięcy czy siedemdziesiąt tysięcy zgonów nadmiarowych, myślę, że ludzi tak nie ruszy. E, no cóż, smutna, smutna to jest konstatacja, ale e, nie wiem, jak to wygląda w innych krajach poza Europą, bo to są dane, które się opierają na danych Eurostatu. E, ale obstawiam, że w innych krajach, które mają lepszą demografię, mm, chociaż nie, to nie jest Eurostatu, bo są, są tutaj Stany. E, no w Stanach to też nie wygląda dobrze, e, tylko oni największy pik mieli w kwietniu i tam, ale tam nie było wzrostu o sto procent liczby zgonów tygodniowo, bo średnio mieli pięćdziesiąt cztery, a największy pik to mieli siedemdziesiąt osiem, czyli powiedzmy, że to jest jakieś pięćdziesiąt procent wzrost. U nas jest sto procent wzrost liczby zgonów. sto procent.
I tak naprawdę nie wiemy, czy to jest już maks, czy, czy nie będzie tygodni, gdzie będzie, czy nie było, bo ja myślę, że to, to już jest za nami, tak myślę. I to jest też może em, czynnik, który nas do tego ten mówi, no, no tak, no umarli, no ale no już jest lepiej, nie? Tak, tak sobie przynajmniej to tłumaczę i tak bym chciał wierzyć, że najgorsze za nami. E, no nie wiem. E, praktycznie we wszystkich tak zwanych demoludach na e, jesieni e, był ten pik, był duży wzrost. Czy to na Litwie, czy, czy, w, czy w Czechach, na Słowacji. Aczkolwiek chyba tylko w Czechach jest wzrost sto procent. Na Litwie widzę, że jest wzrost na dwudziestego drugiego listopada tysiąc zgonów w porównaniu do siedmiuset pięćdziesięciu, czyli dwadzieścia pięć procent wzrostu, tak? Czy tam trochę więcej. No powiem tak. Oczywiście rząd miał trudną sytuację, bo sytuacja w Polsce jest spolaryzowana, więc e, można powiedzieć, że duża część społeczeństwa jest nieufna wobec tego rządu. Ale rząd nie zrobił nic, żeby tę nieufność zmniejszyć. Co więcej, zrobił wszystko, żeby ją powiększyć, żeby jeszcze rozpalić ten spór, e, chociażby przez tę kwestię aborcji. E, I e, tak naprawdę oni mają po prostu krew na rękach. Bo to jest po prostu nie do obrony. pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt tysięcy nadmiarowych zgonów, które będą za dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty rok, jest nie do obrony. Mamy drugie naj, najgorsze y, miejsce w, y, w Europie. I pra-, bardzo prawdopodobne, że na świecie. To jest szok. Ale mówię, dziwię, dziwi mnie to, że jest o tym cicho. Czy to jest tematem rozmów w tramwajach, czy tam w, w jakiejś tam w pracy? Nie. To by było wszystko w tym odcinku smutnym. Do usłyszenia. Cześć.